Gdzie ten mój szwagierek? A, muszę mu pokazać moją willę.
Cześć, Gorol, ty, wreszcie żeś mie zaprosił, ty.
Witaj, witaj. No tak, no.
To pokŏż, co żeś sie to tam wybudowoł.
No.
Pokŏż, pochwŏl sie.
Starałem się, jak mogłem, wiesz?
Bo się tak Chwalōł, że ja,
pokażę ci. chodź, pokażę ci moją wieś. Zobacz, zobacz, co sobie kupiłem. Tak zbierałem pieniążki, chłopie, okazja była, dziękuję ci, Boże.
Chłopie, to wielaś ty to za to doł?
Ja? Doł? Doł? Co to znaczy?
Wiela żeś doł za to?
To jest dom.
Wiela żeś zapłacił?
A ile zapłaciłem? To była taka okazja, chłopie, daj 800 tysięcy złotych.
To chyba, że ktoś cie w ciula zrobił.
Dlaczego?
To chyba ze Sosnowca ci to sprzedŏwali.
Ty. A to jest centrum Górnego Śląska, tak? Bo ten pan mi mówił, że on jest z centrum Górnego Śląska, tak?
Chłopie, to no, naprawdę ôn cie w ciula zrobił. Coś ty to kupił, chłopie?
No, piękna willa, no.
To naprawdę ôni cie w ciula zrobili.
Naprawdę?
Ja.
To chodź, teraz idziemy, wypijemy za to, chodź do mojego stołu, chodź. Zobacz, przygotowałem do stołu, bo wiedziałem, że przyjdziesz. Napijemy się za to, za moje szczęście, za to.
Kurwa, kaj jŏ tutaj przyszoł, ty? Kaś ty mie tu zaprosił? Mōj pies we trzech żoł mŏ lepij, ty, chłopie. Jŏ to dupcã, stōnd ida, chłopie.
Nie no. Tak się starałem. Chciałem mu zaimponować. I znów wyszłem na ten najgorzej.